OpenAI stworzyło to środowisko SDK dla deweloperów, którzy będą mogli produkować oprogramowania dostępne w czacie GPT. Ono jest oparte o ten protokół MCP, Model Context Protocol, i możemy dzięki temu mieć aplikacje typu, o, tutaj mamy Booking, Canva czy kilka innych aplikacji w czacie, które będą w naszym interfejsie jakby tekstowym czy w naszym czacie wykonywać dla nas jakieś akcje typu wygeneruj mi baner reklamowy, czy wygeneruj mi infografikę, czy nie wiem, zarezerwuj mi hotel i to właśnie o to chodzi. Równolegle właśnie OpenAI dało dla deweloperów interfejs, ten SDK, dzięki któremu oni mogą tworzyć takie softy. Ma powstać również w przyszłości katalog softów, więc każdy będzie mógł sobie wybrać, czy na przykład życzymy sobie Senuto, no to proszę bardzo, Senuto powiedzmy będzie miało swoją aplikację i będziemy mogli dokonywać jakichś tam analiz, strategii bezpośrednio na przykład w czacie GPT. To jest jakby zbieżne, Damian, bezpośrednio z tym, co ty mówisz od dłuższego czasu, że kierujesz swój soft w kierunku API, interfejsów, tego, żeby on się łączył z różnymi innymi interfejsami, no to właśnie tutaj jest przykład tego, że no to, że tak będzie po prostu.